Uciekam od ANAIS w Gumball Horror w Robloxie. Co mam tu wsiąść? To mój... To moja pierwsza noc. Okej. To jest weapon, mega rifle. Mam się opiekować dzieckiem. Mam karmić jakąś małą siostrę, co? Gdzie jest Waterson House? To i dom nie był żółty. O, to jest to. Nie ma tu speeda. Jest flashlight. O, ale to jest pay... A tam jest i dom, okej. Dobra, ten wygląda podobnie, ale ten faktycznie to jest to, to jest to, to on tak wygląda. Tak jestem wolny, jak jest pay to win, o mój Boże. Ile tu jest tego, żeby kupić? Nie, to jest takie pay to win. Ile tu jest w ogóle przycisków shop, jakieś jeden, dwa, trzy, cztery, weapon. Okej, to jest jakiś horror, jakiś nowy, gumballowy. Pewnie przez to, że powstał jakiś nowy sezon do Gumballa. Jak nic.
Hey, welcome. You must be the new babysitter. ANAIS is upstairs.
Nice, okej. To jest A I, co nie?
But let me show you where you'll be staying first.
Okej, no dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Pusty łeb, kto by się spodziewał? Tu idę. To jest mój pokój.
Sorry about the mess. The last babysitter kinda left in a hurry.
Aha, już ktoś tutaj był, opiekował się, okej. Mogę wejść na łóżko, tak? Dobra. Znajduję już błędy. Tak jakby. Ponieważ można się wspiąć, a na łóżko normalnie? Nie, normalnie się nie można wspiąć. Wow! Tak, sprzątasz, nie składasz tego, nie chodzisz do szafy. Po prostu znikasz to. Okej. Aż osiem. Boli, to boli, no. No boli to. Czy ta piosenka wtedy jest taka jakaś dziwna, taka... No jakaś... No. A. Okej. Czego mogę się tu spodziewać? Nie wiem, on śpi, pewnie nie będę mógł go obudzić. Pewnie ta... Ja cię kręcę. Okej. O, jest i Darwin. Pięknie. Jejku, jaki ładny, jaki ucieszony. Radosny. Cieszy się życiem. Ile to tego można kupić, tych broni wepa, no naprawdę. Dobra, sprzątamy te syfy. Jest. Dużo lepiej. No. Czeka, trzeba zobaczyć u ANAIS, co, jest, co się nie dzieje na górze. Okej. Dobra, idziemy powiedzieć dzień dobry do niej.
Soon, they'll all be gone.
Will it hurt them?
Only for a moment.
Co ona mówi?
And it will all be quiet, peaceful.
Że każdy dotyczy. Każdy będzie cichy. Nie wiem. Ale podoba mi się ten błąd kamery. Widać, że ona jest zła. Cześć!
Late. I've been waiting all alone.
No dobra, no zamknij mordę.
The last babysitter cried a lot.
Ciekawe czemu.
Will you cry too?
Nie, nie będę płakał, jestem dużym chłopcem. No to było jak nic creepy. Nie, ja jestem creepy. I creeped. Mogę skakać. Ja mogę skakać! Dobra. Zamknę.
Hey guys, come down here for a sec.
Okej, idę. Tutaj on jest. Czego ja się tu mogę spodziewać? Nie mam pojęcia.
We're heading out to watch a movie.
O, też chcę oglądać movie.
Just keep ANAIS company until we get back. She's, well, she's been a bit weird lately. She might ask for milk.
Okej, oni idą.
She always does before bed.
Dobra. To wszystko? Wszystko? Koniec zebrania? Tak. Oni idą sobie na film. Oglądnąć sobie gdzieś na film i ja mam się opiekować w tym czasie ANAIS. Okej. Jeśli będzie chciała mleko, muszę jej dać mleko, okej. No nie, no. Naprawdę. A można wymyślić jakiś błąd z tym skakaniem związany na przykład. O mój Boże! Okej, dobra. Tego się nie spodziewałem. Bierzemy to. Daisy Flakes, co? Aha, nie mogę takiego dać. Idziemy do klipa, znaczy dziecka. Tak, mówi. O mój Boże! Okej. To było straszne. No ja już mam ciarki po prostu na plecach, co nie? Masz? Masz mleko. Nie obchodzisz mnie.
The room.
Na pewno nie wyszłaś. Ja ci wierzę.
Someone else.
Kogoś innego widziałem na pewno. Różowego. Różowego gnoja.
She likes to pretend she's me.
Ona też. Okej.
No wypij to jeszcze. Boże, mogę ją wyrzucić od razu za okno, proszę. Ja ją trzymam jakiś przedmiot, to jest najlepsze.
Are you going to stay until I fall asleep?
Nie? Albo tak, będziesz moją tarczą. Żywą tarczą.
<laughs> Good. That's when she comes.
Co?
The one in the closet.
O mój Boże, dzieci się zawsze tego boją. O nie. O nie. No właśnie. Zawsze się tego dzieci boją. Tutaj ktoś stoi, nie. Kurde. Trzy kropki. Mam się bać? Co teraz mam zrobić? A, lights, nie okno, dobra. Nie mogę za... Ty się nie czujesz dobrze. Mam sobie włączyć T V. Tamto T V. Nie mogę zamknąć drzwi. No nie, no ale... Nie. Ale ty się, no. Tu się zaraz coś wydarzy strasznego na pewno. Ojejku. Okej, dobra. Wow! Wow!
Elmore police received an anonymous call at around one p m reporting a robbery here at Joyful Burger. The police responded with a low-key operation, handling the situation with sensitivity and minimal force. The suspects have not yet been identified, but, but they appear to be conducting interviews.
We got two milkshakes, two cronuts, two family buckets.
Uh,
O Boże! Było śmiesznie, fajnie, a teraz... Jaki on ma gigantyczny łeb, serio? A może zmień kanał, to byłoby może rozsądniejsze. No to nie było, no, no to nie był normalny broadcast, masz rację. Chodźmy, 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 chodźmy. Bo to jest to zdjęcie klasyczne. O właśnie, nigdzie tej debilki nie było. Nie, no proszę cię.
Mogę się jakoś zbagować na obraz. Czego ty ode mnie chcesz, no? Jaką szybę, jakie okno jest... O nie, jeszcze to tak daleko. Nie, kto jest aż taki wolny, no. Ja pierdzielę. No ja przecież już to mam zczekowane, ja już wszystko widzę. O nie. O mój Boże! O mój Boże, zawał dostanę. To był ten clown. No nie, no. Einstein. Einstein. Tak długo jak my go nie widzimy, może on nie może widzieć nas. Może tak. Nie, fajne to. Zaczynam się bać. Ciekawe, czy będę musiał chodzić do szopy. Ojejku, lepiej nie. Zamknij te drzwi, no debilu, zasran. Będę widział, czy coś biegnie. Jesteśmy bezpieczni. Nie jesteśmy bezpieczni, dopóki jak są drzwi otwarte. O tak. Będę mógł się tu jakoś zbagować. Jak zwykle z fotowoltaiką, no naprawdę. Człowiekowi żyć nie da, to tylko się tylko tak będę dzwonić z dziesięciu, piętnastu, stu numerów.
Checking in. We're about to head back now. Is everything all right over there?
Nie, klaun mnie nawiedza. Jaki debil, on mówi, że wszystko jest w porządku.
Cool. Just make sure ANAIS is asleep, okay?
Okej. Muszę zobaczyć, czy ANAIS śpi. O nie, będzie kolejny jumpscare. Przygotujcie się. Przygotujcie się. Zaraz coś się stanie. Przygotujcie się. Czemu szafa jest otwarta? Bo ją otworzyłeś, debilu. Zdjęcie. O nie! Tam pisze? On jest moim przyjacielem.
On jest moim przyjacielem. On jest śmieszny. On jest śmieszny. On jest zabawny. Wait a minute. No i nie przeczytałem. No ja sobie bekę cisnąłem z napisu. No. No nie! Jezus Maria. Proszę. Tak, to była ANAIS. Czemu zawsze w takich horrorach gramy jako debil? Wytłumaczcie się. No tego przy tym nie było. Zawsze... Czekaj, zawsze patrzy, tu pisze? No pokaż. Zawsze patrzy. Nie oczy. Bez oczów. Nie ma oczów. Co? O jest, tu, okej. Będzie jumpscare. Będzie jumpscare. Tak, to jest ostatnie. Dobra, inspect the drawing, okej. Dobra. Coś tu. Bez światła może chcesz mi powiedzieć. Drabina. Skok. Próbować w różne sposoby można. Jest tutaj. No nie, no. O nie, będzie jumpscare na pewno. To lepiej, żeby zadziałało. Lepiej, żeby zadziałało. Nie, no. Dobra, otwieramy. Absolute Cinema Games Attic. Co? Nie, ja nie wiem, czemu to tak ciemno jest. Dobra, cutscenka, nie wiem. Czy ja się zbagowałem tam? Co ona robi? Ona po prostu siedzi tam? Okej, nie jestem zbagowany. O nie. Bez latarki. No wiadomo, bo to pay to win. Jak najwięcej kasy zebrać. ANAIS. Chodźmy po prostu do twojego pokoju, okej? W porządku? O nie, coś będzie z twarzą. Będzie cutscenka. O! O mój Boże!
Co? Czekaj. Co się w tym momencie s-, Nie nice. O mój Boże. Debilu zasrany. Jak ty chcesz ode mnie survive? Jak ty chcesz survive? Co? Looping. O nie. Co? Gdzie on uciekł? Nie. Mam czterdzieści życia. No nie. Naprawdę? O mój Boże. Dziecko by mnie wykopał. We, ty we. Jako idiota gram. A zamiast chcesz dać w ryja jakiejś kobiecie. Nie no, kobiecie się tak weź, dziewczyna ci... We pan. Co? To z jej pokoju. Ten dźwięk. Jest tu? Śpi. Przecież widzisz. No ta, no to ucieknij, no kurde. O nie, to może być clown. Poczekałem chwilę i nic się nie stało. No jestem pewien. Co? Okej. To wy. Siema. Wypuśćcie mnie z tego.
Way too long. And not even scary. I almost fell asleep. Anyways, thanks for watching ANAIS tonight. You did great.
Mogę wyjść? Mogę wyjść? Proszę. Nie potrzebuję pieniędzy. Mogę wyjść?
You're free now. Seriously, go sleep or something.
Nie, ty sobie jaja robisz. Grubas mnie zjadł. O nie. Nie mogę nic zrobić. Dobra, idę spać. Jest good ending i bad ending. Więc są tylko dwa endingi.
Kto drze ryja? To był Richard? Nie. Nie, nie gadaj. Nie gadaj, czy mu się coś stało. Nie, proszę. Nie gadaj. Tylko nie on, no. Tu się świeci, a nie powinno się świecić. Tu nie powinno się świecić. Ale nie mogę nic z tym zrobić, a to jest takie pay to win. Jest zamknięte. ANAIS, otwórz drzwi. Wszystko w porządku? Brak odpowiedzi. Może Gumball i Darwin wiedzą, co się dzieje. Wow! Wszystko w porządku?
We, we ran downstairs just to grab a snack.
Proszę,
We saw something. Something grabbed Dad.
coś wzięło tatę.
It dragged him into the basement. We saw it.
Do piwnicy mi każecie wejść.
Back up here. We didn't know what to do.
Nie wiecie, co zrobić. Ej, oddychajcie. Będzie dobrze. Będzie okej. Chodźmy na dół. Może zrobię sobie coś zjeść. Um, nie chcesz tego sprawdzić? To jest zamknięte. Okej. Czy ja muszę ich E? Nie, oni sami, no dobra. Idziemy profesjonalnie do Darwina, dać mu burgera. Macie. Jedzcie coś. Potrzebujecie siły. Musimy zobaczyć waszego tatę w piwnicy. Wiecie, gdzie jest klucz do...
Room.
Do, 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 no tego, no basementa tej piwnicy.
Small table by the window.
Okej, tam będzie jumpscare. Teraz ja będę krzyczał. Tutaj niby powinien być klucz. Nie. Albo tu? O, jest. Dobra, mamy klucz. Tu zaraz coś się stanie. To tu. O mój Boże. Co się dzieje tu w ogóle? To poszło za daleko. Idę na dół, teraz.
Ale mnie ciekawi, gdzie jest ich matka. Ojejku. Dobra, wchodzimy do piwnicy. O mój Boże. Richard? Żyjesz? Prawie. O nie! Richard, nie umieraj, proszę. Ona. Ona zabrała. O! Wsadziła tu ich? Nie gadaj. Co ty? Otwieraj szybko. Co tu być? O nie. Umarli. Za późno. Muszę stąd wyjść. Teraz. A nie pomogę mu. On płacze. Nic mu nie mogę zrobić. Tylko nie ta piosenka. Okej. O mój Boże. Pierniczaj.
You tried to take them from me.
Próbowałeś ich zabrać ode mnie.
Now I'll make sure you never leave either.
Teraz na pewno ty nie wyjdziesz. A, nie umiem tłumaczyć. Nie. No nie, ty debilko zasrana. No. To jest pay to win. Wow, ale straszne. Teraz co mam robić? Nie wiem, czy to może jest na czas. Nie wiem. Proszę, zaklinuj się. Proszę, dziękuję. O! Okej. Dobra, ja myślę, ja myślę. Ja myślę. Okej, dobra. To jest... To jest myślenie, to jest myślenie. Bo tak to, to gra jest pay to win, co jak co. Tyle przycisków, tyle kurde wszędzie broni, no ja pierdzielę.
You tried to take them from me.
No, próbowałem ci zabrać.
Now I'll make sure you never leave either.
Mogę biec? Tutaj się musiałem pojawić. O mój Boże. Dawaj kopniaka. To jest pay to win! Ale pay to win, ale pay to win, o mój Boże. Jeśli ciężko się to tym powiedzieć, zarzuć, te górę, miesiączek, papa. Pa.